Cześć, witam Was ponownie. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, w jak szybki i łatwy sposób można zrobić romantyczne fale. Zapraszam do oglądania. Moje włosy są już umyte. Jako pierwszy produkt nałożę keratynę, o której mówiłam. Jest to bardzo delikatne mleczko, super do rozczesywania i pięknie pachnie. Także nałożymy na same końce, żeby nam nie przetuściły skóry głowy, włosów od nasady. O, kolejny produkt, który nałożę, jest to pianka z o, System Professional. Ona nada troszeczkę o, objętości. Dosłownie tak o. Bardzo mało, troszeczkę, żeby też nie obciążyła. I nałożę ją od nasady. Ok, a następnie rozczeszę włosy. To mleczko z keratyny jest świetne. Bardzo fajnie włosy się po nim rozczesuje. Ok, moje włosy są rozczesane. A jeśli chodzi o suszenie włosów, wysuszę je normalnie, z samą suszarką. A suszarkę używam z Babyliss. Jest bardzo fajna, lekka i bardzo szybko suszy włosy. I użyję okrągłej szczotki, ale tylko na, jeżeli chodzi o przód głowy i troszeczkę na czubku, żeby je lekko podnieść. Ok, moje włosy są już prawie suche. O, użyję teraz okrągłej szczotki, tylko na, tutaj na te boki i troszeczkę na tył, żeby podnieść i bardziej wygła-, żeby podnieść i wygładzić. Ok, jedna strona jest lekko uniesiona. Teraz bierzemy się za drugą.
Ok, moje włosy są już suche. Teraz, malutka, cicho. Teraz będziemy oddzielać włosy. Ja przeważnie robię cztery partie, czyli oddzielam tak. Przód, przód, biorę tył i oddzielam, o, cały ten czubek biorę i spinam klamerką. O, klamerkę używam Wet Brush Pro. Jest ona świetna. Tak wygląda. Jest super, ponieważ tą klamerką można też oddzielać partię włosów i świetnie trzyma włosy. Romantyczne fale dzisiaj będą robione na prostownicy. Jest to bardzo, bardzo łatwy sposób i bardzo szybko można uzyskać super efekt. A prostownicę używam Absolute Heat. Jest to taka prostownica. A fajne jest to, że można tutaj sobie ustalać temperaturę. A ja ustawiłam na temperaturę czterysta trzydzieści Fahrenheita. Nie wiem, ile to jest na Celsjusza, ale jest to taka średnia temperatura. Biorę prostownicę i obkręcam o trzysta sześćdziesiąt stopni. Ok, tył już mam zrobiony. Teraz e, skupimy się na bokach. E, przedzielę sobie klamerką jedną część. O. Oczywiście rozczeszemy. Jeśli chodzi o przód, jest dużo łatwiej zakręcać, ponieważ wszystko widzę i mam kontrolę nad prostownicą.
Ok, oddzielamy teraz prawą stronę. Jest już to ostatnia część. I jedziemy dalej. Ok, moje fale są już gotowe. Kolejnym produktem, którego użyję, będzie olejek, który nawilża włosy i nadaje połysku. Szybko sobie popsikam na rękę. Nie chcę centralnie z pompki dawać na włosy, ponieważ mogą być za tłuste. I tak sobie o, rozczesuję ręką. I ostatnim produktem, którego użyję, jest to spray do włosów. Jest on Beyond the Zone. Jest on świetny, bardzo lekki, nie skleja włosów. Także sobie można o, posprayować po całości. Tak oto wyglądają moje romantyczne fale. Jeżeli podobał Wam się ten filmik, zapraszam do subskrybowania, dawania łapek w górę oraz komentarzy. Dzięki, do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!